Miał przyjechać, a nie przyjechał, nic się nie dowie. Jutro.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może. Jam krok miserny przed Twą O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia, ufamy Tobie. O krwi i wodo wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca, jako znak dla Tobie. Dzienniczka świętej siostry Faustyny. Dziś widziałam Najświętsze Serce Jezusa na niebie, w wielkiej jasności. Z rany wychodziły te promienie i rozchodziły się na świat cały. Dziś wszedł do mnie Pan i rzekł: córko moja, dopomóż mi zbawiać duszę. Pójdziesz do konającego grzesznika i będziesz odmawiać tę koronkę, a przez to wyprosisz mu ufność moje miłosierdzie, gdyż już jest w rozpaczy. Panie Jezu, uwielbiamy Cię nie tylko za to miłosierdzie, które rozchodzi się po całym świecie, jest nad wszelkim Twoim stworzeniem, ale za to, że w tej misji potrzebujesz nas, potrzebujesz tych, którzy będą apostołować Twoim miłosierdziem, błagać i wstawiać się za ludzkością, za Kościołem. Dziękujemy Ci, że to powołanie i tę misję nam dajesz. Dlatego z tą większą ufnością i wdzięcznością zawierzamy Ci całą ludzkość, wszystkich jej zagrożeniach, potrzebach, błagając, aby Twoje miłosierdzie mogło zatriumfować nad siłami wojny, nienawiści, niewiary. Modlimy się za Kościół, by prawdziwie był otwarty na odnowę, na przemianę, by tej odnowy się nie bał.
by wchodził w prawdę, którą objawiasz, nawet kiedy ta prawda jest bolesna i trudna. <clears throat> Modlimy się za naszą wspólnotę parafialną, szczególnie powierzając czas zbliżających się misji. By to był czas łaski, działania Bożego Ducha, odnowy wiary wielu z nas, powrotu do wspólnoty wiary dla wielu. Powierzamy Ci wszystkich, którzy w szczególny sposób potrzebują miłosierdzia przez chorobę, cierpienie. Modlimy się za ciężko chorą Mariolę, Jerzego, Marię, Janinę. Prosimy też za chore dzieci, Kamilkę, Marysię. Powierzam Ci konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, jedynego Pana naszego, z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, na niebios. Stamtąd przyjdzie sądzić. Wierzę w Ducha Świętego, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzech co dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Maryjo, Tobie zawierzamy wszystkie nasze intencje, Kościół, ludzkość. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, w potrzebach naszych. Racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu.
Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas, całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych,